Nie łam się, mówię ci. On po prostu chciał się na tobie odegrać.
Ale za co? Za to, że nie mogłam z nim iść, bo musiałam siedzieć z Maćkiem?
Pewnie tak.
Ale dlaczego on jest taki niesprawiedliwy? Przecież wie, jaka jest u nas sytuacja. Ktoś musiał z nim zostać.
No może jest niesprawiedliwy, a może miał zły humor, albo może po prostu chciał się z tobą podroczyć. A może też jest głupi i nie ma co sobie nim zawracać głowy.
On nie jest głupi.
No to ty w rewanżu napisz do Malcolma.
I co mu napiszę? Że jednak się pomyliłam, że kocham jego, a nie Karola?
Chociażby.
Dziękuję bardzo, mam swój honor.
I to mi się w tobie podoba. A Karolem się nie przejmuj, tylko chodź. Pójdziemy i zastanowimy się jeszcze, co potrzeba na komunię Kasi. A Karol, zobaczysz. Jeszcze cię będzie prosił, żebyś z nim chodziła.
Ale ja z nim nie mogę zerwać. Tańczymy razem.
I bardzo dobrze. Tańczycie, a ty nic. Zimna jak lód. Zobaczysz, to go ruszy. Chodź do kuchni. A kiedyś, jeszcze w szkole, taki chłopak zrobił mi podobny numer i umówił się z moją kumpelą. No i ja, owszem, jednego dnia ryczałam jak bóbr. Ale na drugi dzień poszłam na dyskotekę z kolegą z jego klasy. I to mu utarło nosa. Chodź.